Sobota stała pod znakiem amatorskiej piłki nożnej. Aż 7 drużyn wzięło udział w pierwszej edycji samorządowego turnieju w halowej piłce nożnej. Mecze rozgrywano w znakomicie przystosowanej do tego celu hali w Łękawie. Niestety drużyna gminy Bełchatów tak mocno wzięła sobie do serca obowiązki gospodarza, że choć nie bez walki, to jednak przegrała wszystkie swoje mecze.
Z tego co wiem, wszyscy są tak zadowoleni, że już oczekują na kolejną edycję i muszę tutaj z tego miejsca powiedzieć, że ta kolejna edycja na pewno się odbędzie za rok. Drugi samorządowy turniej halowej piłki nożnej w Łękawie.
Niestety nasza drużyna, drużyna gminy Bełchatów, trafiła na wyjątkowo <laughs> wymagających przeciwników. Nie udało nam się dzisiaj zbyt wiele ugrać. Nie pomogła nawet pana pomoc.
No, starałem się jak mogłem, no niestety tutaj grają zawodowcy, my mimo swoich chęci przegraliśmy tak naprawdę zupełnie jedną bramką, dwoma bramkami, mecze były wyrównane. Myślę, że w następnej edycji będzie znacznie lepiej.
Cieszy wysoki poziom sportowy i gra fair play, jaką oglądać mogliśmy w każdym spotkaniu. Warto odnotować, że obyło się bez poważnych kontuzji. Niegroźne stłuczenie odnotował tylko zawodnik Zjednoczonych Rafał Kieruzel.
Też sięgnęły zenitu.
Prezes gminnego klubu i zarazem organizator sobotnich zawodów bez wahania zaliczył turniej do udanych.
Najważniejsze, biorąc pod uwagę, iż jest to pierwsza edycja tego turnieju, w którym generalnie brali brać udział samorządowcy z terenu powiatu bełchatowskiego. Okazało się, że oprócz samorządowców są również przedstawiciele, czyli kierownicy, działacze drużyn zrzeszonych w Okręgowym Związku Piłki Nożnej. Ja myślę, że należy uznać za sukces. Zresztą zaangażowania i emocji nie brakowało, ambicji również, a myślę, że poziom sportowy też był na tyle wysoki, że można było popatrzeć na to wszystko.
Oprócz gminy Bełchatów w turnieju wzięły też udział drużyny PGE GKS-u Bełchatów, gminy Szczerców, Zjednoczonych, Pilicy Przedbórz oraz reprezentacje Policji i Powiatowej Straży Pożarnej. To właśnie ci ostatni w sobotnich zmaganiach nie mieli sobie równych i w efekcie puchar ufundowany przez wójta Kamila Ładziaka trafił do zawodników z PSP Bełchatów.
Oczywiście przyjechaliśmy po to, żeby wygrać. No, spodziewaliśmy się, że no nie wiem, że wyjdzie trochę gorzej. Daliśmy radę i wygraliśmy ten turniej.
Strażacy mają czas na to, żeby trenować piłkę?
Dość często trenujemy, mamy sporo czasu na te treningi, dbamy o naszą kondycję fizyczną.
Organizatorzy zapewniają, że styczniowy turniej wejdzie już na stałe do kalendarza imprez sportowych w naszym regionie. Mamy nadzieję, że reprezentacja naszej gminy za rok nie będzie już tak gościnna i będziemy mogli cieszyć się z wygranych meczów.